Dom publiczny zdemaskowany po akcji policji. We wtorek mały bar karaoke w Tajpej okazał się być także małym burdelem. Dwie kobiety zostały aresztowane i zabrane na komisariat policji. Dwóch policjantów w cywilu odwiedziło mały bar karaoke. Pan Lin, właściciel baru, powiedział, że za ekstra opłatą stu złotych panowie mogą dostać specjalny serwis. Tak też się stało i nagle na ich kolanach tańczyły już dwie kobiety, które szybko rozebrały się do naga. Policjanci poczekali, aż skończą, bo oczywiście musieli zebrać jak najwięcej dowodów. Wtedy do akcji wkroczyła reszta policjantów, aresztowała właściciela baru i dwie kobiety.